To fuszerka. Po twojej naprawie auto jest wrakiem. Do ciebie mówię.
O co chodzi? Zabieraj łapy!
A ja chcę ci wytoczyć proces.
Co to znaczy?
Drobne roszczenia.
Co próbujesz mi powiedzieć?
To szalone, ale... Umówiłabyś się ze mną?
Wiesz, co mogłabym z tym zrobić?
Wow, droga pani, to może spowodować ciężki uszczerbek na zdrowiu.
Witam pana. Słyszałem, że jest problem i bardzo przepraszam za niedogodności. Proszę dać nam chwilę.
Co?
Idź z nim na kolację.
Co?
Umów się z tym gościem w restauracji.
Już rozumiem. Naprawiałeś jego wóz i schrzaniłeś, tak? I znowu wróciłeś do picia. Serio? Nie wstyd ci, tato? Co by na to powiedziała mama?
Mama odeszła, Leslie. Ja myślę o niej każdego dnia. Tak, brak mi jej.
Musimy wnieść odszkodowanie za zniszczenie mienia. Aha.
Nie stać mnie, żeby się sądzić. To może oznaczać bankructwo. Hej, jeśli kochasz tatę, zrobisz to. Prawda?
Ale...
Pójdziesz z tym gościem, gdziekolwiek zechce. Zrobisz to dla mnie.
I proszę pamiętać, że to ostatni dzień, by złożyć apelację w sprawie Abrama. Tak, dokładnie. Dzięki. Wow. Z każdą chwilą jesteś piękniejsza.
No dobra, pójdę z tobą na tę kolację. Jeśli nas nie pozwiesz.
Dobrze, więc będę po ciebie dziś o 8:00? Dzięki.
Sądziłam, że poświęcam się, żeby pomóc ojcu. Ale nie przypuszczałam, że ten prawnik wkrótce pozwie moje serce. Jestem Leslie, a to moja historia.
Chyba trafiła pani pod zły adres. Opieka społeczna jest w budynku obok.
I mówi to koleś w stroju pingwina zarabiający grosze.
Wybacz spóźnienie. Jakiś problem?
Panie Parker,
Wow, wyglądasz świetnie.
Nabijasz się ze mnie?
proszę wybaczyć nieporozumienie. Pokażę państwu stolik. Tędy?
Tak.
Witamy w naszej wykwintnej restauracji. Menu?
Dziękuję. A więc Leslie, na co masz ochotę? Co byś chciała zamówić?
Sama nie wiem, może coś wykwintnego.
Dobrze. Przepraszam. Poproszę szampana i coś naprawdę wykwintnego.
Smacznego.
W takiej knajpie mogli przynajmniej ugotować to coś.
A to ostrygi, tak się je podaje.
Co mam z tym zrobić? To się je łyżką?
Nie, nie, nie. Zjada się je w ten sposób. Jadłaś kiedykolwiek ostrygi?
Okej, wystarczy.
Zaraz, zaraz. Dobrze. Co powiesz na frytki?
<laughs> Tak. I to ja rozumiem. Gorące i smaczne.
Gorące, jak ty. A trochę za szybko. No okej, rozumiem. Wow, mógłbym ich spokojnie pozwać za te niby ziemniaki.
Zamierzasz też pozwać nasz warsztat?
Pomyślę nad tym. Zrobiło się chłodno, nie chcę, żebyś się przeziębiła.
Ach, jasne. Zawsze myślałam, że ci w gajerkach to sztywniacy.
A teraz sama go nosisz. Jesteś sztywniarą?
Bałam się, że zawiodę tatę. Lecz w tamtej chwili po raz pierwszy spojrzałam inaczej na tego aroganckiego prawnika. Od tamtej pory Jude przychodził codziennie. I za każdym razem mnie zaskakiwał. Polubiłam go. Nikt dotąd nie był dla mnie tak dobry i opiekuńczy. Zjadłam nawet te paskudne ostrygi. No, prawie je zjadłam. Poczułam się jak kobieta, a nie mechanik. Ten mężczyzna naprawił we mnie coś, co było zepsute od bardzo dawna.
Leslie, skarbie.
Co?
Ty... Hej, wyglądasz świetnie w samą porę.
W samą porę na co? Znowu pijesz w dzień?
Leslie, skarbie, musisz ratować tatusia. Znowu.
Co zrobiłeś?
Tam w warsztacie jest klient, który bardzo się złości na tatusia, ale ty pójdziesz z nim na spacer i wszystko się ułoży.
Tato, za kogo ty mnie masz?
Za moją córkę. Ej, jesteś moim słonkiem. Proszę, pomóż, proszę, albo zostanę z niczym. Proszę, proszę, idź do niego.
Nie, nigdzie z nikim nie pójdę.
Jeśli kochasz tatę. Proszę, bardzo proszę. Błagam cię, nie zostawiaj mnie z tym, no. Zostawisz mnie z tym samego?
To co, koleś, robimy ten deal z randką, czy jak? Faktycznie ładniutka. Chodź, maleńka. Zabawmy się. A tak. Czekaj, otworzę ci drzwi. Pomyślałem, że zamiast gdzieś się włóczyć, możemy zabawić się tutaj.
Nie, dzięki.
A nie wstydź się, będzie miło.
Proszę nie. Nie, dzięki, jest w porządku.
Hej, hej!
Dobra, otwieraj. Otwórz drzwi.
Co ty, dopiero się rozkręcam.
Otwieraj, otwórz te drzwi!
No co?
Jude! Jude!
Moi prawnicy odbiorą wam wszystko! Jesteście skończeni, ty i twój zapity ojciec!
Jude!
Hej! Hej! Coś się stało?
Co? Nie! Jude! Mój świat się rozpadł. Chcąc zadowolić ojca, straciłam miłość, której tak długo szukałam. Szarość wróciła. Wciąż myślałam tylko o nim. Byłam pewna, że więcej go nie spotkam. Ale wtedy... Już zamknięte.
A czy twoje serce także?
O rany, Jude?
Jude, przepraszam, ja...
Nic nie musisz mówić, wiem wszystko. Twój ojciec powiedział mi i... Spokojnie, ja zajmę się tym draniem.
Tata?
Przepraszam cię, kochanie. Nie powinnaś rozwiązywać moich problemów. Cokolwiek stanie się z tym warsztatem, to najważniejsza dla mnie zawsze będziesz ty. Chcę, byś była szczęśliwa i od tej pory sam będę rozwiązywał swoje problemy. Twoja mama cieszyłaby się.
To co? Pójdziemy na kolację?
<laughs> Ale tak?
Hmm? Właśnie tak.
Co ciekawe, jego wóz nigdy nie był w warsztacie, a ja dostałam ważną lekcję. Nie ma na świecie mocniejszego silnika niż miłość. A paliwem, którego napędza, jest to, co masz w środku.